Już. Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert w postępowaniu na dostawę wraz z montażem dwóch kamer do inspekcji telewizyjnej sieci kanalizacji sanitarnej. Kwotę, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć, to jest 365 tysięcy netto. Do godziny składania ofert wpłynęły dwie oferty za pomocą bazy konkurencyjności. Pierwsza oferta została złożona przez firmę handlowo-usługową Artem Artur Krawczyk z siedzibą w miejscowości Borkowo Kościelne przy ulicy Strażackiej 7. Oferta została złożona na kwotę 396 tysięcy netto, w tym dostawa wraz z montażem kamery inspekcyjnej do rur kanalizacyjnych o średnicy od DN 150 do DN 400 210 tysięcy, dostawa wraz z montażem kamery inspekcyjnej do rur kanalizacyjnych o średnicy od DN 200 do DN 1000 176 tysięcy, dostawa wyposażenia, lokalizator kamer 10 tysięcy. Firma udzieliła jednorocznej gwarancji rękojmi. Następna oferta została złożona przez firmę ABE Complex Technology z siedzibą w Otmuchowie przy ulicy Nyskiej 27. Oferta została złożona na kwotę 295 tysięcy netto, w tym dostawa wraz z montażem kamery inspekcyjnej do rur kanalizacyjnych o średnicy od DN 150 do DN 400 185 tysięcy, dostawa wraz z montażem kamery inspekcyjnej do rur kanalizacyjnych o średnicy od DN 200 do DN 1000 98 tysięcy, dostawa wyposażenia, lokalizator kamery 12 tysięcy. Firma udzieliła dwuletniej gwarancji i rękojmi. Dziękujemy za złożenie ofert. O wyniku postępowania poinformujemy poprzez bazę konkurencyjności. Dziękuję, do widzenia.